Witam wszystkich serdecznie ponownie. Chciałem Wam przedstawić moją drugą maszynę. Jest to Suzuki G S czterysta pięćdziesiąt L z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, czterysta pięćdziesiąt pojemności, dwa cylindry, około sześćdziesiąt koni. Fajna ta maszyna, bo wdzięczna przede wszystkim. Tylko nie wiem, czemu się... Aha, włączyłem światło postojowe, no nic. No tak wygląda. E, co prawda brakuje mi tutaj tych kap, widzicie? Tu nie ma z tej strony i tu nie ma z drugiej. Jedna odleciała, a druga została skradziona w zeszłym roku. E, poczekajcie, pokażę Wam, jak on, e, tylko odpala, ok? Sekunda. Już pokazuję. Tak on sobie właśnie chodzi. Wyłączę, bo jest za głośno. Także klank było słychać, całkiem fajny. Nie jest to to samo, wiadomo, co w Hondzie. No, uważam, że ten dźwięk jest najpiękniejszy. Oczywiście bardziej taki ścigaczowy dźwięk jest, no ale zupełnie inna kultura pracy V cztery, a tutaj e, wiadomo tego dwucylindrowca, ale ogólnie spoko motor. Jakby ktoś wiedział, e, gdzie takie kapy można dostać, bo szukałem wszędzie w Polsce na Allegro, nie na Allegro i w innych miejscach, ale nigdzie nie mogłem znaleźć. Także części ciężko do niego dostać, aczkolwiek myślę, że gdzieś na pewno to się uda. Dzięki za oglądanie, dajcie łapki w górę, powodzenia, trzymajcie się, hej!